Who are you?
You know it's okay to be scared, right?
Yes. Yes, absolutely.
Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Radio S K. Dzisiaj mówi do Was Hubert Spandowski, czyli Mando, i jest ze mną po raz pierwszy w tym roku Michał Jerry Rakowicz. Cześć!
Cześć Mando, cześć Burial, witam wszystkich.
I jest z nami po raz drugi w tym roku Sebastian Kubańczyk, Burial. trzydzieści procent z zeszłego roku już wyrobiłeś w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Cześć!
Cześć, witam wszystkich. Nie nabijaj się.
<laughs> Nie nabijam się. To bardziej tutaj...
Rozumiem, to jest <laughs> tak, to jest taki
Bardziej dwa do jednego z Jerrym masz, także wiesz.
motywacja, motywacja.
No. E, I dzisiaj porozmawiamy o czwartym zeszycie komiksu Creepshow. Przedostatni zeszyt tej pierwszej serii, bo podejrzewam, że pewnie ruszy druga seria. Na koniec, na koniec mamy zapowiedź piątego zeszytu, że to już ostatnia, ale jest tam taki dopisek, że jak na razie. E, zeszyt z grudnia, z końcówki grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. E, no i myślę, że możemy przejść do konkretów. Dwie historie, jak zawsze. Pierwsza nazywa się Come Out, Come Out, Wherever You Are. To jest e, według scenariusza Kyla Starksa. To jest artysta, scenarzysta, który z tego co doczytałem był nominowany do Eisnera. E, chyba pisał głównie dla Image Comics. E, ja nie znam jego tytułów. W, w Polsce jest wydawana seria Rick, Rick i Morty i to jest jego autorstwa. A mm, za rysunki odpowiada e, hiszpański artysta e, Fran Galan. I on, z tego co widziałem, jakieś pojedyncze rzeczy do Marvela robił. E, Zaczynał chyba od Spidermana, rysował też Czarną Panterę, ale to są pojedyncze tytuły chyba i ja jego nie znam. Sama historia natomiast to jest taka opowieść, która zaczyna się trochę niczym Stranger Things, Goonies, Super osiem, letnia opowieść, tego typu historia, czyli mamy opowieść z offu, opowiada nam to główna bohaterka Nancy i opowiada wydarzenia sprzed dwudziestu pięciu lat. Końcówka lata, ona wraz z przyjaciółmi, grupa kolegów, ona, Brian, Steven, Jarod jeżdżą sobie na rowerach w małym miasteczku, gdzie zaczynają dziać się jakieś nadprzyrodzone, dziwne rzeczy. Oni znajdują takie wysuszone trupy, no i szybko odkrywają, że odpowiadają za to wampiry. Zbroją się, bo oczywiście dorośli nie wierzą, dorośli nie zadziałają, tylko dzieci mogą uratować sytuację, więc robią kołki, przygotowują broń i mm, urządzają wyprawę do lasu, która mm, kończy się trochę inaczej niż w przywołanych przeze mnie tytułach. I nie wiem, czy jechać dalej, bo to w sumie spoilery, ale w sumie zawsze spoilerowaliśmy trochę. No, yy, zaskakująco przeskakujemy do teraźniejszości i jeszcze przez kilka stron widzimy, jak yy, wygląda życie Nancy, która od tej pory jest zamknięta w domu, yy, żyje tam, no ale wampiry, jak się okazuje, nie zdjęły jej ze swojego celownika. Tyle chyba w skrócie.
No, no dobrze, no przybliżyłeś tam fa- fabułę, pomijając pewne takie <laughs> istotne elementy nawet do samego zakończenia, co w sumie dobrze, bo to no tak spoilerujemy, spoilerujemy, ale tam kilka takich właśnie takich fajnych y, y, smaczków, y, taką tą klamrę pominąłeś y, zgrabnie.
Mhm. Mhm.
Y, jeżeli chodzi o komiks, to mi się podobał. Fajna opowieść i to takie to, to nawiązanie, znaczy takie, jak zacząłem czytać i oni stoją nad tym ciałem i tam ten jeden, tam ten młody chłopak mówi, a to wampiry i tak dalej, to rzeczywiście to od razu mi się Letnia Noc przypomniała. Pierwszy kadr, jak zobaczyłem, że stoją, że to było, jak oni mówią, to było lato, kiedy znaleźliśmy trupa, to było tam no ciało, tak? Ale później już właśnie le, le, letnia noc.
Mhm.
I no tak, no jakoś tam no, bardzo fajnie dopasowany komiks do tej ilości stron. No nie ma tutaj tak naprawdę ani zbędnego kadru, ani w sumie nic więcej tutaj nie trzeba tak naprawdę. Fajnie uważam, że zmieścili się w tej wąskiej, krótkiej formie.
Tak, no to jest taka historia, która jest po prostu dobrze rozplanowana. To tak jak narzekaliśmy przy tych wcześniejszych niektórych numerach, że te historie albo były urwane, albo sprawiały wrażenie, że gdzieś gubimy środek, tak tutaj to zastosowanie zabiegu tych dwóch planów czasowych, gdzie mamy jakieś wydarzenie z przeszłości, które po prostu oddziałuje na teraźniejszość, to działa nieźle. Ja byłem bardzo zadowolony bezpośrednio po lekturze. Trochę już minęło dni, odkąd ja ten komiks przeczytałem. Ciut gorzej go oceniam, bo mam wrażenie, że ten finał on jest bardzo creepshowowy, ale on jest taki głupiutki w sumie i, i dlatego tak, tak troszeczkę gorzej go oceniam z perspektywy tych, mówię, kilku Nastu dni od lektury, ale to jest nadal dobra historia, bo ona jest pomysłowa, ona jest z biglem, ona ma fajny klimat, bo właśnie to wszystko, co przywołaliście, to jest zresztą no, też jakoś tam kingowe, nie? Że mamy tę grupkę dzieciaków, lato i jakąś makabryczną przygodę, która będzie ważyła na ich życiu. Mamy w sumie fajne nawiązanie covidowe, to taki horror covidowy w zasadzie, to Mando do tego waszego cyklu z Sikiem, spokojnie ta historia się nadaje, bo to, to w sumie ta puenta to jest bardzo mocno pandemiczna, czy około pandemiczna. Także ogólnie to jest fajna historia, ona też jest fajnie narysowana, bo całe to spotkanie z wampirami no jest odpowiednio i dynamiczne, i takie krwawe, tak jak powinno być, nie? No to jest jednak Creepshow, oczekujemy tutaj określonych rozwiązań, określonych patentów także w tej strefie wizualnej. Wydaje mi się, że też pod tym kątem ta historia się dobrze sprawdza.
Tak, ale to mówisz tutaj o tym prostym, prostym zakończeniu, no to to jest właśnie takie creepshowowate i z takim tym, taką tą humorystyczną klamrą, tak? Na tej kartce to, co jest napisane, którą Nancy dostała od swoich byłych kolegów.
Tak, tak, tak.
No to tak jak
Mhm.
Tak, no
przywołuję zawsze ten cytat Kinga z Danse Macabre, nie, że to nie musi mieć sensu, to ma nas tylko doprowadzić do tych trzech ostatnich kadrów, które, e, które mają być fajne, a nie, a, ale mogą być głupie.
dokładnie.
No ale ja się zgadzam, tutaj to jest dosyć głupiutkie, ale dla mnie było okej. Ja wam powiem, że ja byłem mega zaskoczony tym komiksem, bo on, ja byłem przekonany, że dostajemy creepshowowy odpowiednik właśnie Stranger Things Letniej Nocy, te, tego typu historii. I gdy już dochodzi do tej ich wyprawy, do tej, gdy oni idą do tego lasu, wchodzą do tej jaskini i mamy ten taki twist nagle, że oni, kurczę, jesteśmy tylko dziećmi, nie? I nagle okazuje się, że wampiry robią z nich tam miazgę, nie? I, i byłem przekonany, że w tym momencie pojawi się creep i to jest koniec, że to jest takie przewrotne zakończenie historii, które znamy, tam dzieciaki ze Stranger Things pokonują demona za demonem, nie? Co sezon wygrywają z wszystkimi, a tutaj takie, takie sprowadzenie na ziemię szybkie, szybka piłka, nie? Wchodzą, przygotowują te kołki, jeżdżą na rowerach, tutaj tylko my możemy pokonać, bo, bo dorośli tego nie zrobią, a tu rachciach i po wszystkim. I, i byłem na sto procent przekonany, zjeżdżając na, na dół strony, bo czytałem to, jeszcze nie mam w papierowej wersji, czytałem w elektronicznej, że to jest koniec, nie? I to jest pierwszy komiks z Creepshow, który mnie zaskoczył, że on, tak, tak jak zazwyczaj to zakończenie było nagłe i ja mówię, co to już? Tak tu byłem przekonany, że jest koniec, a tam jeszcze kilka stron, nie? Także ja byłem tym mega zaskoczony, że, że nie tylko to, a jeszcze potem dostajemy dalszą historię, dalszą opowieść, która ma jeszcze jeden takie, je, je, Jeszcze jedno to takie creepshowowe zakończenie. Także mnie się ten komiks bardzo podobał fabularnie. Natomiast jeśli chodzi o wizualną stronę, też jestem bardzo zadowolony. Bardzo fajne rysunki, kolorystycznie jest super. To są takie, bo to jest ten schyłek lata, to jest ten koniec już, końcówka lata, ostatnie ich lato młodości, niewinności, przyjaźni i, i tutaj mamy takie, takie jesienne barwy. Te postaci są... Są okej, no i, i to spotkanie z wampirami też jest okej, no i kolorystycznie mi się bardzo ten komiks podoba.
No i same wampiry są okej, nie? Bo one są znów takie drapieżne bestie, nie to co mieliśmy taki moment, jakieś takie dystyngowane, że się tak wyrażę, wampiry, nie?
To nie Lestat.
Także to jest fajne też.
Nie błyszczą w słońcu, w świetle.
<laughs> Dokładnie.
Tak jest. No dobrze. No to tyle, jeśli chodzi o pierwszą historię. Ja w ogóle mogę powiedzieć, że ten zeszyt mi się szalenie podobał. Nie wiem, czy nie najlepszy, ale to może na koniec zostawmy. Druga historia, La Mascara de la Muerte. Scenariusz Henry Barajas. Nie znam go. Z tego, co widziałem, robił jakieś tam komiksy też dla Image Comics, ale kompletnie nie znam. To są jakieś tam pojedyncze tytuły. Natomiast rysunki to jest Dani i to jest artystka, która no, robiła trochę dla D C, robiła Batmana, Detective Comics, robiła jeden komiks z uniwersum Sandmana, to się chyba Lśnię po polsku nazywało, i rysowała Pośród lasu z Hill House Comics, czyli ten komiks o tych dwóch koleżankach i o tych spalonych ludziach wychodzących z podziemi. No, to tyle. Natomiast tutaj za kolory kto inny odpowiada, Brad Simpson. To tutaj są dwie osoby. Ilustracje i kolory to, jest, to są dwie różne bajki. I mogę mieć problem tutaj z nazwami własnymi, bo to jest komiks, który ma dużo naleciałości takich meksykańskich i ja w pierwszej chwili się troszeczkę odbiłem, jak czytałem, bo mój angielski nie jest na najwyższym poziomie, a jak on się miesza z innym językiem, to tak przez, przez chwilę miałem problem z dopasowaniem niektórych zwrotów. Natomiast historia jest prosta. Mamy zapaśniczkę, to jest jakiś, ja, z terminologią, jakby co to, nie wyzywajcie mnie tam w komentarzach, nie znam się. To jest ten taki jakiś wrestling, jakieś, jakieś zapasy, ci, ci, ci zapaśnicy w maskach, którzy walczą.
To są luchadorzy po prostu. To jest... Mhm.
I zaczynamy od finału walki, w którym główna bohaterka przegrywa Jej przeciwniczka zdziera jej maskę, ona przegrywa walkę, splamiła honor rodziny i widzimy, jak ona włamuje się w zasadzie do domu swojej babci, która trzyma różne pamiątki rodzinne i chce wykraść maskę ojca, który był niepokonanym zapaśnikiem. Babcia no, zaczyna zniechęcać ją do tego pomysłu i mówi jej, że ta historia, którą ona słyszała całe życie, że ojciec zginął zabity przez kartel, to była nieprawda. Dostajemy króciutką retrospekcję z, z finału życia ojca głównej bohaterki, no ale ona uderza babcię, zabiera tę maskę i staje do walki o tytuł z tą przeciwniczką, z którą wcześniej przegrała. No i tak jak babcia ostrzegała ją, że ojciec obudził jakiegoś demona, tak tutaj ten finał jest krwawy, okazuje się, że ta maska no, no, budzi w niej, budzi jakiegoś demona, przyrasta jej do twarzy.
Przejmuje kontrolę nad nią, przejmuje, bo, on, bo ona mówi, że tak, że ja nie kontroluję tego, uciekajcie tam w pewnym momencie.
Ona no, no, jest, jest masakra, jest krwawo, zabija i, i przeciwniczkę zabija, kogo popadnie. Sama też w pewnym momencie no, próbuje zerwać tę maskę ze swojej twarzy i udaje jej się to, tylko że robi to z, razem z twarzą. No i, i, i ten finał mamy taki makabryczny, mocny i, i w sumie też zabawny, jak ona do tego pasa się czołga w, na ostatnich kadrach.
Tak, bo nadal jestem El Champion, tak? Nadal jestem czempionem. No osiągnęła swój sukces, tak? Opłaciła go <laughs> wys- wysoką cenę, ale e, tak, ten komiks, te, te, ten segment też jest całkiem fajny. No, rysunek całkiem inny niż to, co dostawaliśmy na, przez, nie wiem, porównuję tak do tego trzeciego zeszytu, który w sumie też chwaliliśmy, więc to jest też znowu inny, inny styl. Tak jak tam w trzecim zeszycie też mieliśmy dwie stylistycznie różne e, historie, różnie narysowane, tak tutaj też mamy dwie całkiem, całkiem różne. Ja nie wiem, jak przejdziemy do podsumowania, może więcej jakoś tam do tego e, nawiążę, bo jestem tutaj bardzo zdziwiony w tym ponownie z tym, co zrobili. Ale komiks całkiem fajny, historia też, no tak widzisz, no to, to jest taka naleciałość kulturowa, y, może w Stanach Zjednoczonych, czy tam właśnie w Ameryce Północnej lepiej kojarzą te sporty i to, na czym, na czym, na czym one polegają i to, to się bardziej z takim wrestlingiem kojarzyło ustawianym, ale jak widać, może tutaj to nie były ustawki.
<laughs> Tu, tu nie był ustawiany. <laughs> Tutaj ciosy były zadawane na serio.
No, ta historia też mi się bardzo spodobała. Ona trochę mi się kojarzyła z Hellboyem w Meksyku. Jest taki short Mignoli, tylko w przeciwieństwie do tamtego shorta z Hellboyem, no tutaj mamy dużo lepsze rysunki, bo niestety tamtego shorta rysował Richard Corben, którego ja nie lubię i, i on mi psuł odbiór tego komiksu.
Tak.
Tutaj wprost przeciwnie, te rysunki były bardzo fajne i ta historia jest głupiutka, znów troszeczkę, bo nie mam absolutnie problemu z demonem w masce i to jest fajny motyw i, i fajne są reperkusje tego wszystkiego, natomiast jakby całe, cały ten wątek, że nie, nie wiesz prawdy o swojej rodzinie dziewczyno, to jest taki... Ach, no to, że babcia jej nakłamała, to okej, no ale jak tak, do takich wydarzeń doszło, to myślę, że to powinno być co najmniej miejską legendą e, okoliczną, e, a czemuś o tym scenarzyści e, zapomnieli, no ale ogólnie jak przełknę ten element, to e, sama historia bardzo fajna, bo to jest znów trochę taki inny e, horror. Z jednej strony e, mocno w klimacie Creepshow, no bo mamy ten taki moralny aspekt całego tego finału i pewną puentę taką, która ma być właśnie morałem ku przestrodze trochę, że pamiętajcie, nie za wszelką cenę, sukces, ale z drugiej strony jest właśnie też creepshowowa w tym sensie, że jest naprawdę krwawa, nie? No tamta jazda, którą mamy w końcówce, to jest, no nie wiem, czy chyba nawet nie najmocniejszy tego rodzaju fragment póki co ze wszystkich czterech zeszytów, które dostaliśmy. No i to wszystko jest właśnie potęgowane jeszcze tymi rysunkami. Ja cały czas Pośród lasu nie czytałem, więc w sumie z tą rysowniczką się nie spotkałem, ale bardzo mi się podobało to, jak ona tutaj to wszystko portretuje i znów koloryści dużo dali tej historii też moim zdaniem, bo no jednak jak mamy do czynienia z Meksykiem, z luchadorami, które to jest zawsze taka subkultura czy kultura, ona mi się kojarzy tak właśnie mocno kolorowo, te maski fantazyjne, stroje fantazyjne i tak dalej, i tak dalej, więc no też bardzo mi się podobało, że tutaj ta kolorystyka też jest po prostu interesująca, nie? Także fajna, szybka y, historia. Kupuję ją też w stu procentach praktycznie.
Kolory Brad Simpson, on robił też kolory do komiksu Piotra Kowalskiego, chyba takiego Join the Future, chyba kiedyś czytałem niedawno.
Hmm. Ten komiks dał nam też fantastyczną okładkę wariantową z Creepem w, właśnie w tej masce wojownika i w tle ring zakrwawiony. Strasznie mi się ona podobała, jak tylko ją zobaczyłem. Co prawda Te rysunki to nie jest moja bajka i ta okładka też nie jest narysowana w takim stylu, który ja jakoś tam bardzo lubię. No ale sam pomysł na to, bo ja zawsze lubię, jak się Creepa wrzuca w tematykę, tak jak, tak jak lubiłem, jak Strażnik Krypty w opowieściach z Krypty był zawsze tam, wiecie, jak był, jak był świąteczny odcinek, to on był za Mikołaja przebrany i jak się z tym robiło jaja, nie? Bo, bo, bo tym się trzeba bawić. Także jak tutaj widzę Creepa w masce zapaśnika meksykańskiego, to super, zaraz mi się pucha cieszy, nie? Natomiast w tym Pośród lasu te rysunki są bardzo podobne, bo tam też mamy o, o, oskurowanych ludzi płonących, wychodzących z, z podziemi, także Także ta twarz na sam koniec jej to jest dość podobna do tego.
Tak? O, to dobrze.
Retrospekcje są inne, bo tam też są retrospekcje, one są inaczej pokolorowane, to są takie bardziej żółte, e, zadymione. Tutaj te retrospekcje są jakieś takie wykropkowane z takimi, e, no nie ma tych ramek, tylko one są takie rozmyte, ale nie tak rozmyte, jakby się farba rozmywała, tylko tak, tak, tak brzydko powiedzmy, ale, ale ja ogólnie jestem jak najbardziej na tak za takimi rzeczami. To jest antologia, tu się trzeba bawić różnymi um, wizjami. I nawet jestem w stanie po czasie docenić tę wizję z tymi miśkami tam z tego najsłabszego zeszytu, chociaż totalnie mi się to nie podobało, no ale to też było coś, coś innego, nie? Ale tutaj yy, ta historia mi się bardzo podoba. Ja się zgadzam znów z tym, co Jerry mówi. No to, to jest głupiutkie, to jest proste, ale tutaj obie te historie w tym zeszycie były doprowadzone do końca. Tak jak ta pierwsza mnie zaskoczyła, że ma jeszcze dalszy ciąg, tak tutaj też no, do, do, dochodzimy do ostatniego momentu i ten ostatni moment mi się szalenie podoba, jak ona już jest bez skóry, trupy w koła, ona się czołga do tego pasa, żeby, żeby go tylko złapać, dotknąć. Fantastyczna rzecz. No i, no i właśnie ta, ta, ta końcówka jest, jest, jest mocna, jest, jest, jest fajna, jest krwawa, także mnie się ten komiks podobał. I wizualnie, chociaż mówię, to nie moja bajka, ale, ale coś fajnego, coś innego niż do tej pory i fabularnie. Ja jestem tym zeszytem mega zadowolony.
No ja wam powiem jeszcze tak w kontekście tego, że tu jesteśmy na wycieczce w Meksyku. Ostatnio chwaliliśmy ten poprzedni zeszyt, tam mieliśmy tą Indonezję bodajże, czy Filipiny. Tak stwierdziłem po tym numerze, że to by mógł być też pomysł w ogóle na tę antologię, żeby oni się właśnie bardziej wybierali w jakieś różne rejony świata, trochę bawić się kulturą i jakimiś, nie wiem, czy miejskimi legendami.
No troszeczkę tak robią, nie?
Troszeczkę tak robią, ale, ale właśnie to widać, że to może być dobry kierunek, nie? To trochę właśnie też przez te moje skojarzenia z Hellboyem.
No wiem, brać artystów mniej znanych z danych rejonów, nie? I to też jest fajne.
Tak, tak i to mówię, to tak być może właśnie przez te moje skojarzenia z Hellboyem tak mi się to teraz jakoś rzuciło w głowie, no bo Hellboy często wykorzystywał różne te lokalne wierzenia, lokalne legendy, aby się nimi pobawić i, i tutaj myślę, że to jest jakiś pomysł i tak od razu jak jestem przy mikrofonie, to powiem wam, że mi się bardzo podobał ten zeszyt i tak jak my byliśmy no, wręcz zniechęceni, mam wrażenie, po, po tym bodajże drugim zeszycie, który był słaby, naprawdę słaby, to tak no, odbiło, odbili się tutaj zdecydowanie od tego dna.
No, trzeci i czwarty są dla mnie najlepsze na razie.
Tak, tak. I, i na razie notujemy zwyżkę formy. Wydaje mi się, że chyba to jest całościowo naprawdę najlepszy, bo te historie obydwie są po prostu najrówniejsze. Ten poprzedni zeszyt też był fajny, ale, ale mam wrażenie, że może te, te historie są równiejsze, chociaż miałbym trudność, bo tam ta azjatycka mi się bardzo podobała.
A to, to za miesiąc będziesz wybierał najlepsze, może.
No, no.
Znaczy się, wiecie co, bo to, to właśnie chciałem powiedzieć w podsumowaniu, bo w poprzednim zeszycie mieliśmy różnicę zdań. Czy te włosy nam się podobały, czy się nie podobały, tam o, ta, to o tych szopach, czy tam tych, tam ta historia. A tutaj tak naprawdę chwalimy oposa, o właśnie, oposy.
O posach.
<laughs> A tutaj tak, poprzednio my ciebie poprawiliśmy, teraz tym, <laughs> ale zapamiętałeś.
<laughs> Tak jest. Przyrody uczyłem.
Ale chodzi mi, chodzi, chodzi mi o to, że tutaj nie mamy wątpliwości i, i wszyscy we trójkę równo chwalimy obydwa segmenty, więc to, to rzeczywiście ten zeszyt musi być najlepszy. I ja tutaj ponownie powiem to, co tak no, ze, ze zdziwieniem, bo ja mam wrażenie, że no nie wiem, oni nie, nie wiedzieli po prostu, co serwują, że co jest dobre, a co nie i zaczęli tak naprawdę słabo, a teraz idzie coraz lepiej. To teraz moje oczekiwania co do tego piątego zeszytu to no, są naprawdę mocno wygórowane.
Mm. No, ja w ogóle jestem zdziwiony, bo tak jak przy drugim zeszycie mówiliśmy, że te historie są za krótkie, że za dużo miejsca za, zabierane na te dodatki, na ten dodatkowy komiks na końcu. No ten dodatkowy komiks zniknął, nie? Ale tak jak w poprzednim zeszycie mówiłem, że w końcu, tam chyba nie było reklam w tym poprzednim zeszycie, tam na pewno nie było zapowiedzi następnego zeszytu, tam był tylko ten Creep Corner, jeśli dobrze pamiętam, a tutaj no nie ma tego bonusu z dodatkowym komiksem, bardzo dobrze, bo to zabierało miejsce, ale no jest, jest rekl- są chyba dwie czy trzy strony reklam, no jest fajnie, że jest ten album, bo to jest tematycznie, ale jest ten Creep Corner, jest na końcu zapowiedź następnego zeszytu na całą stronę, więc tutaj t- tych wypychaczy niby jest, a ja w tym zeszycie tego totalnie nie czułem, bo tak jak mówię, no przy pierwszym wręcz byłem zaskoczony, bo byłem przekonany, że to się kilka stron wcześniej zakończy, więc yy, ja dlatego tutaj jak najbardziej na plus te historie.
Ale jest reklama nawet albumu, który posiadasz w środku.
Tak są napisane, że dla mnie super.
No to co, to już wkrótce pewnie, no bo pod koniec stycznia kolejny zeszyt, no i przyjdzie nam podsumowywać całą serię, no i zobaczymy, Co tam nam przyniosą, czy doskoczą jeszcze do naszych oczekiwań teraz wyższych, czy, czy się wywalą na pysk spektakularnie w finale. Zobaczymy.
Zobaczymy. Okładkę mają bardzo fajną na zakończenie ostatniego zeszytu, także, e, także ja, ja też w sumie po tych dwóch ostatnich, tak jak Burial, e, no mam oczekiwania jakieś tam. E, dobra. Dzięki panowie za tę rozmowę
Dziękujemy.
Dzięki.
i do usłyszenia już niebawem. Cześć!
Cześć, cześć.
Cześć.
You know it's okay to be scared, right?
Yes. Yes, absolutely.